Nowy parking, żłobek, finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zapraszamy na program Miasto Żyje.
Na początek dobra wiadomość dla płockich kierowców. Można już korzystać z nowo wybudowanego parkingu przy ulicy Kościuszki. Jednorazowo zmieści się tam 57 pojazdów. Decyzją prezydenta Andrzeja Nowakowskiego parking jest ogólnodostępny i bezpłatny. To drugi taki obiekt w centrum miasta wybudowany i udostępniony płocczanom w ostatnich tygodniach. Wcześniej do dyspozycji kierowców został oddany parking przy ulicy 3 Maja. Trwa budowa nowego żłobka miejskiego. Budynek powstaje przy ulicy Kleeberga na Podolszycach Północ. Do użytku ma być gotowy w ostatnim kwartale tego roku. Powstanie tam trzyoddziałowa placówka dla ponad 80 dzieci. Fundacja Fundusz Grantowy dla Płocka rozdała pieniądze na organizację zajęć podczas ferii zimowych. Prawie 60 tysięcy złotych pomysłodawcy konkursu grantowego podzielili między 6 beneficjentów.
Najbardziej powszechny projekt i najbardziej docierający do wszystkich dzieci to projekt złożony przez Stowarzyszenie Przyjaciół Książki i Bibliotek, gdzie we wszystkich płockich filiach bibliotecznych będą różne formy wypoczynku dla dzieci. Plot zorganizował ferie w Orlen Arenie. Płockie Stowarzyszenie Kickboxingu dla 40 dzieci wytypowanych przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej także stworzy bezpieczne i różnorodne formy wypoczynku zimowego. Zapraszamy także do oratorium przy Stanisławówce. Zapraszamy do Uczniowskiego Klubu Sportowego Lasotczak. Ostatnim beneficjentem naszego konkursu są harcerze, którzy także postanowili zorganizować bezpieczne i ciekawe ferie dla dzieci.
Z atrakcji skorzysta ponad 1400 dzieci.
Mam nadzieję, że wszystkie zamierzone cele, które postawiliście sobie Państwo w projektach, uda się zrealizować i że to będzie zachęta do działania przed wakacjami, bo myślę, że przed wakacjami również będą różne możliwości, różne formy aplikowania o środki, po to właśnie, żeby naszym malusińskim dzieci i młodzieży lepiej się wypoczywało w okresie ferii szkolnej.
Prezydent Płocka Andrzej Nowakowski spotkał się z mieszkańcami, aby zachęcić ich do aktywnego udziału w budżecie obywatelskim. Ci, którzy zdecydowali się przyjść do auli ratusza, obejrzeli prezentację poświęconą projektowi. Potem był czas na pytania do prezydenta i dyskusję. Uczestnicy spotkania rozmawiali m.in. o zasadach funkcjonowania budżetu obywatelskiego i korzyściach z niego płynących. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jak co roku zagrała również w Płocku. Wolontariuszy z puszkami od rana do wieczora można było spotkać w różnych częściach miasta. Wśród kwestujących był m.in. prezydent Płocka Andrzej Nowakowski. Nie tylko zbierał datki do puszki, ale poprowadził także jedną z licytacji.
Dzisiaj serce Blanki, ale serce także nas wszystkich bije właśnie w rytm Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. 38 zł po raz drugi i 38 zł po raz Trzeci. Gratulujemy bardzo, bardzo się cieszę. Piękny obrazek, a wylicytowała go pani.
Główny sztab orkiestry znajdował się w Młodzieżowym Domu Kultury. To tam wolontariusze przynosili wypełnione puszki i tam odbywało się liczenie pieniędzy. Pracy było mnóstwo, zwłaszcza że płocczanie nie szczędzili grosza. I to dosłownie. Niektórzy przynosili wolontariuszom całe słoje monet.
Proszę bardzo.
Dziękujemy już chwileczkę, tylko...
A jeszcze wysypało się trochę.
Ja znowu też mam tyle tego. To ty kleję, ja trzymam.
Temu panu tak samo.
Wieczorem na Starym Rynku zapłonęło światełko do nieba. Pokaz fajerwerków poprzedziły licytacje i podziękowania dla wszystkich wspierających orkiestrę.
Raz jeszcze dziękuję wolontariuszom, dziękuję grupom rekonstrukcyjnym, dziękuję posłom, parlamentarzystom, ale dziękuję także woprowcom i w końcu dzieciom, które nie zważając na mróz, rzeczywiście angażowały się, zbierały pieniądze na rzecz najmłodszych swoich koleżanek, kolegów, ale także na rzecz osób starszych. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy po raz pierwszy zagrała nie tylko dla najmłodszych, ale także dla seniorów. W imieniu tych ostatnich płocczanom dziękowała Maria Nagórka, prezes Stowarzyszenia Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Bardzo, bardzo serdecznie w imieniu wszystkich płockich seniorów i nie tylko płockich, ale polskich seniorów dziękuję Państwu za hojność, za udział w tej naszej zbiórce. Jeszcze raz dziękuję, siema!
Przez całe popołudnie na scenie przed ratuszem odbywały się koncerty. Na finał wystąpiła grupa Proletariat. Na zakończenie programu zaproszenie.
Płocka Galeria Sztuki serdecznie zaprasza na wystawę klasyka polskiej sztuki współczesnej profesora Tadeusza Dominika, czynną od piątku do 17 lutego, na której to ekspozycji będą pokazane prace całej twórczości profesora od wczesnych lat 50. aż po najnowsze dzieła, prezentujące charakterystyczny styl mistrza, znakomity i pokazujący kunszt łączenia i zestawiania kolorów, których inspiracją zawsze dla artysty jest natura. Serdecznie zapraszam na tą energetyczną, wypełnioną kolorem, pulsującymi barwami ekspozycję do Płockiej Galerii.